No hej, cześć, jak się czujesz po wczorajszym webinarze? Burza mózgów? Pełna jesteś albo pełny jesteś dobrej energii, chętny, chętna do działania? Mam taką nadzieję, słuchaj, mam nadzieję, że te informacje wczoraj były dla Ciebie yy, przekazane w przystępny sposób, że są wartościowe, że możesz zacząć działać, że dzięki temu, coś, czego się wczoraj dowiedziałeś na webinarze, to jesteś w stanie zrobić ten pierwszy krok, że teraz masz burzę mózgów, że siadasz do swoich projektów, do swojego pomysłu na biznes online, że chcesz dalej coś robić, że chcesz skończyć z życiem od dziewiątej do piątej, że chcesz być bardzo niezależny finansowo, nie martwić się o pieniądze, w ogóle o nich nie myśleć, czy Ci wystarczy na jakąś podróż, czy na zapłatę kredytu. Ja jestem po to, żeby Ci pomóc i dlatego dla osób, które były na wczorajszym webinarze, cały czas obowiązują jeszcze przez dwa dni promocyjne ceny moich pakietów. I przypomnę Ci, pakiet pierwszy to jest konsultacja, godzinna konsultacja i ona nie jest tylko konsultacją prawną, to jest konsultacja również podatkowa, bo ja skończyłam studia podatkowe, to jest konsultacja biznesowo-marketingowa, bo ja również prowadzę swoje biznesy i doskonale wiem z praktycznego punktu widzenia, co ma ręce i nogi. To nie chodzi tylko o teoretyczną wiedzę prawną, ale chodzi o to, co się sprawdza w biznesie tak na serio w praktyce, w praniu. Więc ta porada za dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych brutto, słuchaj, ona zawiera podatek V A T, więc jeżeli Ty masz firmę, jeżeli chcesz wziąć fakturę, to dwadzieścia trzy procent już samego V A T-u sobie od tego odliczysz. Na rynku nie ma porad w tak niskich cenach od osób, które się znają nie tylko na prawie, ale na podatkach i biznesie oraz marketingu. Więc dzięki temu będziesz w stanie Będziesz w stanie e, zrobić ten pierwszy krok, będziesz wiedział, co, co dalej. E, do tego dokładam Ci jeszcze e-booka, jak stworzyć ten biznes online, czyli to wszystko, ta cała kwintesencja plus kilka różnych ciekawych dodatków tego, co było na webinarze. Dużo osób mnie pyta, a czy Twój webinar jest nagrywany? Słuchaj, to jest jeszcze lepsze. To jest cała kwintesencja na papierze, że możesz do tego zawsze wrócić, zawsze to przeanalizować i sprawdzić, czy robisz krok po kroku tak, jak trzeba ten biznes, żeby to miało ręce i nogi. Pakiet drugi już jest dla osób zdeterminowanych, które wiedzą, że chcą założyć firmę albo które już zaczynają osiągać jakieś przychody i wiedzą, że już jest ten czas na kolejny krok. To ja dla Ciebie zrobię Ci tą całą pierwszą wstępną analizę burzę mózgów, tak jak w pakiecie pierwszym. Potem zrobimy podsumowanie, założymy Ci firmę. Nie będziesz musiał przechodzić przez ten gąszcz tych wszystkich papierów, dokumentacji. My to dla Ciebie wszystko przygotujemy i później przygotujemy pod Twoją stronę wszystkie regulaminy, wszystkie zgody, politykę prywatności, checkboxy. Będziesz bezpieczny pod kątem prowadzenia sklepu internetowego i jeszcze do tego wszystkiego na koniec dostaniesz drugą konsultację, taką, którą ułożymy już to wszystko, gdzie zrobimy te wszystkie kwestie prawne, a potem mówimy, dobra, słuchaj, zrób taki i taki marketing. To wszystko po prostu, żeby to się łączyło, bo wiesz, prawnie, tak jak Ci mówiłam na webinarze, to nie jest, to nie jest całość tego działania, tej, tej, tej składowej sukcesu. Musisz to jeszcze obrać w marketing i sprzedać. Więc to wszystko znajdzie się w pakiecie drugim. A jeżeli jesteś jeszcze bardziej zaawansowany, to świetnie się składa, bo pakiet trzeci jest dla Ciebie. No i tam dowiesz się, jak nie potrzebujesz założenia spółki, to my Ci tą spółkę, e, zrobimy Ci z jej audyt, wszystko sprawdzimy, czy to jest ok, czy nie lepiej by było zrobić jakieś optymalizacje, czy nie można by było czegoś pozmieniać, żebyś mógł zarobić więcej, e, albo mógłbyś być, e, mogłoby być coś dla Ciebie korzystniejsze podatkowo. Albo ewentualnie stwierdzisz, że chcesz jednoosobową działalność gospodarczą, nie chcesz jej zamykać, ale chcesz ją wciągnąć do spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. My za Ciebie to zrobimy, słuchaj. Zamiast zakładania spółki czy jednoosobowej działalności, to my weźmiemy Twoją działalność i wniesiemy aportem Twoje przedsiębiorstwo do spółki z o o w sytuacji, kiedy okaże się to dla Ciebie korzystne podatkowo. Do tego dostaniesz ode mnie jeszcze e, całe budow- po tym audycie pokażę Ci, jak zbudować struktury w firmie, żeby jak najwięcej rzeczy automatyzować, żeby programy i mm, robiły wiele rzeczy za Ciebie, żeby Twoi ludzie wiedzieli, co robić w firmie, żebyś Ty nie musiał rozwiązywać wszystkich problemów, gasić pożarów od rana do nocy siedem dni w tygodniu. Po to jesteśmy, po to też dostajesz e-booka o tym, jak zarabiać, a nie pracować, żebyś mógł stworzyć te struktury i żebyś mógł cieszyć się tą wolnością, że je, tak jak ja, możesz sobie siedzieć w Nowym Jorku, cieszyć się życiem, nie martwić się o, mm, o gaszenie pożaru w firmie albo o to, czy masz wystarczającą ilość pieniędzy, bo naprawdę można to wszystko tak poukładać, że dzięki e, tej wiedzy będziesz w stanie naprawdę to po prostu zarabiać fajne, dobre pieniądze, że będziecie stać na przykład na mieszkanie w najdroższym mieście świata. To wszystko jest możliwe pod warunkiem, że będziesz stosował się do tych kroków. Słuchajcie, ja się naprawdę, szczególnie w Stanach, tutaj mocno edukowałam w tematyce biznesu, skalowania biznesu, prowadzenia biznesu i to naprawdę działa, jak się słucha tych ludzi. Ja wydałam setki naprawdę dolarów na to, żeby przejść te kursy, być na konferencjach. Były niesamowite, bardzo Ci je polecam, ale one są szalenie drogie, więc jeżeli chcesz oszczędzić tych pieniędzy, a nauczyć się w zasadzie tego samego, to wystarczy kupić pakiet trzeci, ja się tym wszystkim w tej cenie podzielę. No i co więcej, Michał Huzarski, specjalista od marketingu, Ciebie poprowadzi razem ze mną przez cały proces marketingu, czyli my Ci to wszystko ułożymy nie tylko prawnie, ale i marketingowo. I słuchaj, robimy to przez dziewięćdziesiąt dni, więc od kiedy decydujesz się na pakiet i dostajemy od Ciebie sygnał start, zaczynamy, bo nie ma problemu, że mi powiesz, ok, kupuję teraz, ale chcę zacząć działać za miesiąc. Więc my na przykład za miesiąc zaczynamy nasz dziewięciomiesięczny cykl, że po prostu tworzymy Twoją kurę znoszącą złote jajka.
Słuchaj, mam nadzieję, że wierzysz w siebie, że wierzysz w ten pomysł, który masz, że chcesz zarabiać super pieniądze, że potrzebujesz takiego tylko, wiecie, i takiej instrukcji, takiego kopa przysłowiowego, jak Cię pokierować, jak to zrobić, żeby to było fajnie zrobione z głową, żeby to za-, żeby zarabiał Twój biznes do, dobre pieniądze. Więc moje mo-, zastosuj moje motto życiowe. Nie zaszedłeś tak daleko, żeby nie iść jeszcze dalej. Naprawdę warto próbować. Ja Cię serdecznie zapraszam. Moją misją jest to, żeby wszyscy Polacy jak najwięcej rozwijali się pod kątem przedsiębiorczości i byli mocno niezależni finansowo, żeby mogli podróżować, zwiedzać świat, żeby mogli, em, dzielić się później dalej swoją wiedzą z innymi ludźmi i żeby mogli cieszyć się życiem, a nie zamartwiać się, e, takimi przyziemnymi sprawami, żeby, żeby one już Ciebie nigdy więcej nie dotyczyły. I ja Ci chętnie w tym pomogę. Trzymam za Ciebie kciuki i mam nadzieję, że widzimy się za chwilę. Pamiętaj, dwa dni jeszcze pakiety obowiązują w tych super promocyjnych cenach o pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent niższych niż normalnie ceny moich pakietów i ceny innych prawników i tych doradców, których wszystkich musiałbyś pozlepiać, to jest siedemdziesiąt procent więcej zapłacisz. A metodą prób i błędów, jak będziesz szukał własnymi siłami, to okej, może dojdziesz do tego samego, ale zapłacisz dużo więcej pieniędzy i zajmie Ci to od sześciu do dwunastu miesięcy. Wiem, bo tam byłam, przerabiałam to wszystko, więc ja Ci chcę skrócić tą drogę, żebyś za trzy miesiące mógł już cieszyć się swoimi sukcesami. Do zobaczenia!